Był rok 2002. Grupa około 17-18 uczniów gimnazjum czekała na lekcję z informatyki. Przyszła pani, wszyscy z wielkim entuzjazmem. Tak, to jest ten moment, mamy 45 minut przerwy na grę na komputerach. Pani wyciągnęła flamaster, napisała na suchościeralnej tablicy temat lekcji. Wszyscy byli w szoku, ponieważ do tej pory wszystkie zajęcia z informatyki oznaczały 45 minut gry w różne gry. A tutaj mieliśmy na tablicy napisane tworzenie stron internetowych. Generalnie możecie sobie wyobrazić, jak grupa 14-latków przyzwyczajona do gry musi zmienić swoje nastawienie i zacząć robić coś innego. Bulwers, zdezorientowanie, no ale był jeden chłopiec, który doszedł do wniosku, że może to akurat fajny temat, może trzeba byłoby się go nauczyć. No i zaczął to robić. Po 2 albo 3 miesiącach stworzył swoją pierwszą stronę internetową. Ta strona nie była najwyższych lotów. Wtedy łącze 56 kilobitów po modemie, prezentacja w PowerPoincie zapisana do HTML-a i tak powstała pierwsza strona internetowa. Generalnie do niczego ona się nie nadawała, ale to był pierwszy wyróżnik, kiedy zaczął robić coś innego niż robią wszyscy. Widzicie, często zastanawiamy się, wśród jakich znajomych przyszło nam żyć. Zastanawiamy się, jak to jest, że mamy te same realia, żyjemy w tym samym państwie, mamy ten sam ustrój gospodarczy, mamy to samo prawo. I jednym się udaje, a drugim nie. Widzicie, ja wyznaję zasadę, że w życiu nikomu nic się nie udaje. Dlatego, że samo stwierdzenie udaje się zabija sprawczość. Owszem, nie udaje się, to akceptuję, bo podejmujemy różne próby i czasami komuś coś nie wyjdzie. Ale kiedy mówimy, że nam się coś w życiu udało, tak naprawdę stwierdzamy, że to było tylko i wyłącznie zrządzenie losu. A tak nie jest. Wynika to tylko i wyłącznie z naszej ciężkiej pracy. Minęło kilka lat. Ów chłopak poszedł do liceum, zaprogramował już wtedy w kodzie swoją pierwszą stronę internetową. Ta strona nie powalała na kolana, ale była już znacznie lepsza niż ta, którą stworzył jako pierwszy swój projekt. Poszedł z tym do nauczyciela, nauczyciel popatrzył i mówi: no fajnie, kod jest, klientom tego nie pokazuj. Troszeczkę się chłopak załamał. Nie wiedział, co ma robić, no bo jak? No, wydawało mu się, że zrobił fantastyczny projekt, a nauczyciel powiedział: nie pokazuj tego. I też macie wśród znajomych takich fantastycznych ludzi, żeby nie nazwać ich wampirów energii, którzy jak wy macie jakiś fantastyczny pomysł, to oni idą i mówią: tak, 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 idziemy, będziemy robić to razem, jak mogę ci pomóc? Dopingują was?
Czy macie raczej takich, którzy no tak patrzą na was i zastanawiają się, że gadacie jak potłuczeni? Widzicie, ja w swoim życiu miałem tysiące pomysłów. Tysiące pomysłów na biznes, na lepsze życie. Czy mogę prosić o szklankę wody? Miałem też bardzo wiele znajomych, którzy w tych pomysłach widzieli tylko i wyłącznie same problemy. Zacząłem o chłopcu z gimnazjum. Ten chłopiec później poszedł na studia. Troszeczkę zirytowany ciągłą krytyką swoich znajomych doszedł do wniosku, że czas coś zmienić w życiu. Jest już te 19-20 lat na karku, więc wyrywam się z domu, idę na studia, będę się teraz bawił. No bo skoro wcześniej starał się, żeby zaimponować komuś i był za to krytykowany, dziękuję, no to może trzeba byłoby zacząć robić to, co robią rówieśnicy, ci tacy najbardziej popularni, ci tacy, za którymi wszyscy chcą iść. Więc doszedł do wniosku, że studia to będzie czas zabawy, czas wyrywania dziewczyn. Czegoś, czego nigdy wcześniej nie robił i nie umiał robić, ale bardzo chciał. Bardzo chciał być na topie. Wtedy jeszcze nie wiedział, że podrywanie dziewczyn i sprzedaż to w zasadzie jest to samo, tylko produkt trochę inny. Mijały lata, trafiał w różne grona osób. Pewnego dnia trafił do organizacji studenckiej. Być może kojarzycie, pewnie na każdym wydziale działa jakieś koło naukowe. I on też na Wydziale Ekonomii trafił do takiej organizacji. No i nagle zobaczył, że żyć można zupełnie inaczej. Zobaczył, że są ludzie, którzy nie tylko krytykują i marudzą, ale są tacy, którzy podejdą do ciebie, poklepią ci po ramieniu i powiedzą, dasz radę. Albo podejdą i powiedzą, jak mogę ci pomóc. Tych ludzi nie było za wiele, ale pewnie wy też takich za wiele nie znacie. Natomiast ta niewielka grupa osób pomogła mu przezwyciężyć jego lęki i strach. Wtedy zrozumiałem, bo jak się pewnie domyślacie, to jest moja historia. Wtedy zrozumiałem, że w życiu trzeba słuchać głosu własnego serca. Że trzeba robić coś, co dla innych będzie niewygodne. Że trzeba robić rzeczy, które będą nas wyróżniały na rynku. W 2011 roku otworzyłem swoją pierwszą firmę. Była to firma szkoleniowa. Wyszedłem z założenia, że skoro mam zupełnie inny światopogląd niż większość moich rówieśników, pasowałoby przedstawić im ten światopogląd. Pasowałoby nauczyć tych ludzi, że można w życiu osiągać więcej. Że tak naprawdę nie musimy wylądować w supermarkecie na kasie i za minimalną krajową zastanawiać się, jak przeżyć od pierwszego do pierwszego. Czy od 10 do 10, w zależności od tego, kiedy pensja jest wypłacana.
Wiecie, jak to jest, kiedy macie takie marzenia, chcecie rozwinąć jakiś swój pomysł, wcielić go w życie, zrobić z tego biznes, to wyobrażacie sobie, że okej, to teraz zarejestrujemy działalność, za chwilę zaczniemy coś robić, klienci będą walili do nas drzwiami i oknami, a my będziemy bogaci w wieku 25 lat, będziemy jeździć najlepszymi samochodami, będziemy mieli fantastyczne mieszkania, fantastyczne domy, najlepiej wille z basenem. Bo przecież kiedy spotykamy naszych wspaniałych znajomych, którzy działają w marketingach wielopoziomowych, to ktoś im coś takiego do głowy wsadził. No i teraz trochę pewnie wsadzam kij w mrowisko, bo nie zapytałem, czy ktoś jest z MLM-u, nie? Ja kiedyś też byłem. 3 lata spędziłem w amerykańskiej korporacji, współpracując z nią, współpracując z lokalnymi liderami. Nie będę wymieniał marek, szkoda czasu. Natomiast przez 3 lata zarobiłem chyba ze 30 złotych. Takim byłem fantastycznym sprzedawcą. Bo ktoś mi powiedział, że w tym biznesie nie trzeba nic robić. W tym biznesie wystarczy zapraszać znajomych, którzy będą dołączali do struktury, będą kupowali sami produkty i na tym będziemy mieli już prowizję. No niestety zderzenie z rzeczywistością okazało się, że działa to zupełnie inaczej. Ale nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie moja przygoda właśnie z MLM-em. Dlatego, że jeden z lokalnych tutaj lubelskich liderów nauczył mnie jednej ważnej rzeczy. Rzeczy, która bardzo mocno mnie zainspirowała. Tego, żeby skupić się na celu, który mam do zrealizowania. Skupić się na swoich marzeniach. Powtarzał, podążaj za marzeniami, uwierz i osiągnij. Weszło mi to w krew. Wiecie, w sumie jak planowałem to wystąpienie, to nawet nie pomyślałem, żeby to zdanie wam powiedzieć, a mimo wszystko ono jest tak głęboko w mojej głowie zakorzenione, że cały czas o tym pamiętam. Więc doszedłem do wniosku, że skoro MLM nie wychodzi, to może warto byłoby poszukać drogi zrobienia go przez internet. I kiedy szukałem drogi zrobienia MLM-u przez internet, doszedłem do wniosku, że jestem lepszy w czymś znacznie innym. W czymś, co zacząłem w gimnazjum. Tworzenie stron internetowych i szeroko rozumiany marketing. Widzicie, ja postawy przedsiębiorcze wyniosłem z domu, bo moi rodzice od 88 roku prowadzą zakład stolarski. Nieprzerwanie. Czasem jest lepiej, czasem jest gorzej. Taki rynek. Albo takie decyzje. Ja podjąłem decyzję, że chcę rozwijać się w branży marketingowej i że chcę pomagać ludziom zwiększać sprzedaż. Doszedłem do wniosku, że będę ich uczył tego przez internet. Założyłem firmę Instytut Nowoczesnego Biznesu, bo chciałem tylko i wyłącznie online uczyć ludzi, jak robić nowoczesny biznes. No i teraz wyobraźcie sobie, że łebek, który nie ma żadnego doświadczenia w prowadzeniu firmy, startuje z ofertami do dużych graczy i chce ich uczyć, jak prowadzi się biznes. Wtedy myślałem, że będą kupowali.
Dzisiaj wiem, że jednak tego nie robię. Bo jest jeszcze coś takiego w biznesie jak doświadczenie. Doświadczenie, które procentuje z czasem. Doświadczenie, którego nie zdobędziemy z czytania książek, aczkolwiek bardzo serdecznie polecam. Ja czytam w zasadzie codziennie. A jeżeli nie czytam, to słucham książek w samochodzie. Na karcie mam w tym momencie w samochodzie około 40 książek i kolejne 40, które na dysku leżą, bo już mi się znudziły. Od 7 lat nie robię nic innego, jak tylko i wyłącznie w samochodzie słucham audiobooków. Więc jeżeli myślicie o tym, żeby rozwijać swój biznes i chcecie utrzymać swoje skupienie na końcowym celu, jaki sobie wyznaczacie, musicie mieć wsparcie. Wsparcie mentalne. Bez tego nie jesteście w stanie sobie poradzić. Nieważne, jak wielkie macie marzenia, ważne jest to, że jeżeli wierzycie w to, że jesteście w stanie je osiągnąć, to to zrobicie. Kiedyś myślałem, że jestem nieudacznikiem. Więc skoro tak o sobie myślałem, to taki byłem. Systematycznie jak podchodziłem do kolejnego zadania, zlecenia, to mi nie wychodziło. No bo cały czas myślałem o sobie w kategoriach pejoratywnych. Kiedy zacząłem postrzegać siebie zupełnie inaczej, kiedy zacząłem słuchać tego, co mówią mi ludzie, kiedy zacząłem słuchać naszych klientów, zrozumiałem, że tak naprawdę daję im wielką wartość. I kiedy zmieniłem swoje nastawienie, nawet nie zauważyłem, w którym momencie, ale mój biznes zaczął bardzo szybko się rozwijać. I nie mówię wam tego po to, żeby się chwalić. Natomiast mówię wam to po to, żebyście wiedzieli, że wy też możecie. Bo skoro ja wychowałem się na wsi, gdzie było 100 mieszkańców na krzyż i byłem w stanie rozwinąć najpierw firmę szkoleniową, a później agencję marketingową, to wy też to możecie. Był taki dzień przełomowy w moim życiu. Pewna klientka z Warszawy o imieniu Kasia, to będę moja starsza córka, nazywa się też Kasia. Nie wiem, czy to przypadek, ale lubię to imię. Kasia zadzwoniła do mnie i mówi: Michał, ja kupiłam twoje szkolenie, bardzo fajne, więc zrób mi teraz kampanię. Myślałem, ja? No przecież ja szkolę. Mówię, Kasia, nie, nie, nie. Ja założyłem, że ja będę prowadził biznes szkoleniowy, nie ma sensu, żeby to robić, ty sobie kogoś zatrudnij. Kasia na to, Michał, ale zobacz, jeśli mam zatrudnić kogoś w miarę dobrego, no to będzie mi on kosztował 3000 zł miesięcznie. No bo duże brutto przy pensji tam niecałe 2000 zł, to jest 3000 kosztów dla pracodawcy. Żeby on się czegoś nauczył, zrozumiał moją firmę, to potrzebuję mu dać ze 2-3 miesiące. Żeby mógł pracować, potrzebuję mu kupić laptopa, bo tutaj na recepcji mamy wprawdzie jeden stary, ale te dziewczyny go używają do przyjmowania klientek, więc musimy mieć dla niego kolejny laptop. Potrzebuję mu dać też budżet reklamowy, więc Michał, na 3 miesiące to jest 15 tysięcy złotych, gdzie ja muszę zaryzykować, że ten człowiek za chwilę powie, że wiesz co, to jednak nie jest moje flow.
Mnie się nie chce, ja wolę jednak popracować gdzie indziej. No i wtedy w psychologii nazywa się to błysk. Można by to powiedzieć, przebłysk geniuszu się pojawił w mojej głowie. Doszedłem do wniosku, że w takim razie, skoro ludzie tak umieją liczyć, to ja też muszę się tak nauczyć. A kiedy nauczyłem się tak liczyć, zrozumiałem, że bardzo wielu klientów potrzebuje usług, a nie tylko szkoleń. Bo co z tego, że zdobędą wiedzę, jeżeli nic z nią nie zrobią? I zastanówcie się teraz na swoich przykładach, jak często kupujecie szkolenia, jak często lądują one w kącie. Zastanówcie się, jak często robicie fantastyczne notatki i jak często do nich wracacie. Zastanówcie się, jak często później, nawet jeżeli wrócicie po te notatki, wdrażacie je w życie. Ja zazwyczaj miałem z tym problem. I wiem, że moi klienci też mają z tym problemy. Dlatego wiedza to początek. A wszelkie kolejne usługi, które świadczymy, to jest dopiero core naszego biznesu. Kiedy 5 lat temu zaczynałem, myślałem, że będę robił bardzo szybko fantastyczny biznes szkoleniowy, nie będę musiał spotykać się z klientami, internetowo załatwimy wszystko. Kiedy po 2 latach zastanawiałem się, czy prowadzić ten biznes dalej, czy nie, doszedłem do wniosku, że muszę coś zmienić, bo jak mówił, zdaje się, Einstein, szaleństwem jest działać w ten sam sposób i oczekiwać innych rezultatów. Więc doszedłem do wniosku, że trzeba zmienić sposób działania i zacząć świadczyć usługi, o które klienci proszą. Dzisiaj obsługujemy już bardzo dużo firm. Ponad 400 klientów nam zaufało, ponad 100 z nich korzysta regularnie miesiąc w miesiąc z naszych usług. Kiedy tak sobie spojrzę wstecz i zastanawiam się, co robiłem wcześniej, to żałuję, że tej wiedzy nie miałem 5 lat temu. Ale tą wiedzę zdobywa się z czasem, dlatego że, jak mówi Harv Eker, gdybyśmy od razu zderzyli się z dużymi pieniędzmi, prawdopodobnie woda sodowa uderzyłaby nam do głowy i nie potrafilibyśmy nimi zarządzić. I miałem taki moment, gdzie duże pieniądze pojawiły się w zasadzie już chyba w drugim roku działalności. Tak mnie to przeraziło, że wszystkie straciłem. Później nauczyłem się nimi zarządzać. To jest kolejny ważny etap, kiedy myślicie o swoich startupach, kiedy myślicie o tym, żeby założyć swój biznes. Dzisiaj ostatnio jeden z moich klientów powiedział, że nie zna lepszej agencji marketingowej w mieście. No, aż tak daleko bym się nie chwalił, ale myślę, że w pierwszej piątce najlepszych agencji już się znajdujemy. Minęło 5 lat. Mam nadzieję, że za 5 lat będziemy jedną z najbardziej rozpoznawalnych agencji marketingowych w Polsce.
Chciałbym Wam powiedzieć na podsumowanie mojego wystąpienia trzy rzeczy. Pierwsza. Idźcie i budujcie swoje biznesy. Idźcie i zarabiajcie na swojej pasji. Idźcie i odważcie się marzyć o wielkim, odnoszącym sukcesy biznesie. Dziękuję.